Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Flavio, a w tym odcinku pokażę Wam czwartą linię bombowców w War Thunderze, czyli trzy bombowce brytyjskie, czyli nurkujące i dwa kolejne. Więc tak, V sto pięćdziesiąt sześć B jeden to jest bombo-, bombowiec nurkujący, który może przenosić bombę tysiąc L B, a prędkość w miarę ma dobrą trzysta sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Czas skrętu dwadzieścia dwie sekundy, prędkość wznoszenia sześć i dwie dziesiąte metra na sekundę, więc to jest nawet przyzwoity samolot. Na pancerne on się na-, nada, e, na bombardowanie czołgów, no na walkę z tym jednym swoim karabinkiem, a nie, cztery karabinki siedmiomilimetrowe, no i jeden karabin, e, maszynowy siedmiomilimetrowy, e, na wieżyczce. Pancerz on ma tylko tutaj właśnie. Nie wiem, do czego to ma być pancerz, ale zawsze jakiś jest, trzy milimetrowy. Nim się da trochę ugrać, da się zmienić szalę zwycięstwa na waszą, na s-, stronę sojuszników, tym bombowcem, bo zawsze można zbombardować kilka tą tonówką, e, tysiąc L B. No i kilka graczy zniszczy się na s-, e, punkcie, przestraszą się, zjadą, a wasi sojusznicy mogą skontratakować, ale to zależy od I Q waszych sojuszników, ale jak wiadomo zawsze wasi są gorsi od, e, przeciwników, ale nie mówię to o każdej drużynie, tylko tej większości na wszystko mają, można powiedzieć, wyjebane i wychodzą po jednym zgonie, ale tak to, e, jak nim grałem, to nawet, e, fajnie mi się grało i on ma te hamulce aerodynamiczne. O tutaj, tam gdzie ma klapy, o tutaj, tutaj ma klapę i tutaj ma klapę. Nie wiem, czy to będzie widać. Tutaj i tutaj. On może w miarę też dużo przyjąć pocisków. No i chyba na temat tego tyle. Będziecie mieli, e, plusy, minusy w montażu wam dam. Pomoże mi się coś przypomnieć na ten, na jego temat. Jak zwykle się w montażu przypomina. Więc co, przechodzimy do następnego bombowca. A jest nim Baldechim M K cztery i on ma jedną wieżyczkę po dwa karabiny metrowe i ten sam, ta sama wieżyczka na dole pod nosem. I on ma luk bombowy albo pięćset L B razy dwa, albo dwieście pięćdziesiąt L B razy cztery. Ma prędkość czterysta dwadzieścia osiem kilometrów na godzinę. Y, czas pełnego skrętu dwadzieścia sześć sekund, a wznoszenie siedem i sześć dziesiątych metra na sekundę. Pancerz to ma za silnikiem jednomilimetrowy, stal pod pilotem dwunastomilimetrowa.
Fotele pilotów dwunastomilimetrowe. Zbiorniki paliwa ma na skrzydłach. No i w miarę nim się da obronić, bo się nim też będzie trafiało na takie dwupłatowce lub wczesne myśliwce, które są nie aż tak szybkie. Yy, ma jeden karabin maszynowy na samym końcu skrzydła, więc nim za bardzo nie zestrzelicie nic, ale zawsze można próbować. Bo bomby ma słabe. Jedynie co na pancerne może się przydać na zbombardowanie jednego czołgu, czy tam dwóch, bo na lotniczych zestrzelicie jeden samolot może y, trochę bazy i musicie dwa kursy na bazę y, zrobić. No i uzbrojenie takie w miarę jest, ale to ofensywne to naprawdę jest słabe. No i możemy przejść do ostatniego z tej linii. I on tak samo jest na B R dwa zero. Ma dwa karabiny siedem milimetrowe, dwie wieżyczki. Jeden jest na grzbiecie, drugi jest na nosie. Ma zbiorniki paliwa na skrzydłach, ma podobny luk bombowy, tylko że dodaną torpedę. Może mieć uniwersalną i celopancerzone, celopancerzone i uniwersalną. Nie, przepraszam was bardzo. E, ma wieżyczkę dwunastomilimetrową. Bardzo was przepraszam. Ma dwunastomilimetrową. I czy ten ma? Nie, nie ma. Na szczęście. E, pospieszyłem się, bo wszystkie bombowce prawie ma, e, brytyjskie miały siedmiomilimetrowe. A tutaj taki wyjątek, jeden z czterech bombowców, które mają dwunastomilimetrową wieżyczkę. Ma dwóch pilotów, czterech załogantów. No i jest podobny do poprzednika. Jak na lotniczych to możecie lecieć prosto na lotnisko i lecicie przy samej ziemi do bazy. Taka była moja taktyka i w miarę się sprawdzała na te obydwa, na ten poprzedni i na ten bombowiec. No ma po, mają podobne e, luki bombowe. Ma dwu, ten ma dwunastkę. Można się bardziej nim obronić. Prędkość maksymalną mają podobną, jest trochę szybszy i ma prędkość wznoszenia trochę gorszą i ma czas peł-, pełnego skrętu tu trochę też gorszą. No i chyba tyle to byłoby na temat tych trzech bombowców. No nie było za dużo do omawiania. I co? Jeszcze jedno takie do was, że jakby nie był dobry bombowiec, nie liczy się B trzydzieści cztery, bo ona sama może się obronić. To tak, jakby nie był dobry bombowiec, to jak podleci zawsze jakiś myśliwiec, to nie zawsze da się obronić, bo zawsze ktoś musi was zabić, bo zechce mu się. To zawsze trzeba mieć tą osłonę myśliwca, nieważne jaki to byłby bombowiec, bo zawsze może was myśliwiec zaskoczyć, zaatakować, jak będziecie zrzucać bomby i osłona myśliwca już będzie wa-, y, takim wyznacznikiem, że y, już Te bombowce, jakie bombowce? Nie bombowce, tylko myśliwcy już mniej chętnie będą was chcieli zaatakować. Ci wrogowie. I co? Mówił do was Flavio. Siema.